Cześć kochani, właśnie jestem w drodze do Olsztyna, do lumpeksu Łapciuszek Premium. Pierwszy raz tam będę, więc zobaczymy, co w ogóle tam uda nam się spotkać, czy w ogóle uda się nagrywać. Jeśli się nie uda, no to wtedy z przymierzalni Wam coś wrzucę, a jeśli coś kupię, no to po prostu nagramy sobie taki film z domu, że tak powiem, bądź innego miejsca. Także jeśli taką tematykę filmu lubicie, zostawcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Za wszystko dziękuję, a my widzimy się albo w sklepie, albo z upolowanymi rzeczami.
Kochani, jestem w Łapciuszku Premium. Nie nagrywałam na zewnątrz, ale mam całą może całą stertę tutaj po prostu do mierzenia rzeczy. No i będę Wam pokazywać tutaj. Pierwsza to taka wiskozowa sukienka, wybaczcie, ale no będę mierzyć tutaj w skarpetkach. E, bardzo ładna, ale hmm, dzisiaj tutaj jest sześćdziesiąt dziewięć złotych za kilogram. Trochę mi brzuch podkreśla. Fajne rękawki, ładne kolory. Chyba jej nie wezmę. Dajcie znać, czy byście ją brali, czy nie. Kolejna to taka wiskozowa propozycja, też długa maxi, ale ona, o widzicie tutaj, ona jest na mnie za duża i nie wygląda dobrze, także mm, mm. Nie. Następna to taka wiskozowa propozycja midi. Ona ma tutaj piękne rozcięcie, ale też jest na mnie za duża. Zobaczcie tutaj pod pachami. Bardzo ładny dekolt. Nie wiem, jak ten telefon trzymać, żeby wam to dobrze pokazywać. Um, bardzo ładny kwiatowy wzór. Na żywo jeszcze ładniejsza, ale jest za duża. Także też ze mną nie wróci. Kolejna tym razem zielona propozycja, która płynie, ale tu jest poliester i się zastanawiam.
Ale jest bardzo ładna, to jest nowa rzecz, Primark. Na żywo ten kolor wygląda nieco inaczej. O tak wam spróbuję jeszcze pokazać w tym ujęciu. Wiecie co? Podoba mi się to. Fajnie to można wystylizować. Ona chyba pójdzie ze mną. Przymierzyłam taki total black look z ekoskóry. Zaraz wam spróbuję te spodenki pokazać. A tutaj ta koszula. Zobaczcie, bardzo ładnie się prezentuje. Tylko pytanie, czy ja będę takie coś nosić? Spodenki z Stan. Tak wyglądają. Trochę z tego kadru. Hmm. Fajna ta koszula. Bardzo ładna, taka inna. Ale czy mi potrzebna taka rzecz? Nie wiem sama, powiem wam szczerze. A teraz przymierzyłam taki, najpierw sweter beżowo-czarny, taki ażurkowy trochę. Muszę pokazać. Nowy z metką z Primarku. Skład ma taki trochę średni, ale jest fajny i podoba mi się kolorystycznie i chyba go wezmę, bardzo milutki. A tutaj mam takie spódnico spodenki. To jest świetne, tutaj jest związane, bardzo ładnie to wygląda. Wygląda jak spódniczka, a to są spodenki i to jest świetne, jeszcze tak wam pokażę. Ta stylówka w ogóle mi się cała podoba, oprócz tych skarpet oczywiście. A także piszcie, chyba fajne, to chyba wezmę. Teraz ze swoją bluzką już mierzę taką spódniczkę. Oczywiście kamera zakłamuje kolor, bo jest to bardziej nie turkusowy, tylko zielony. I wiecie co, no wiadomo, no ze skarpetki nie chcę tutaj chodzić z gołą stopą, ale ona jest bardzo taka, taka długość ma fajną, jest praktyczna. Chyba też ją wezmę, dosyć leciutka. Jeszcze przymierzyłam taki sweterek wiskozowy w pięknym, energetyzującym kolorze. E, tutaj to odlatuje, ale ja i tak bym to odcięła. Ma takie pufeczki. Ładnie wygląda, powiem wam szczerze, ale chyba nie, to już mierzę do swoich spodni. Dawajcie znać, wzięlibyście? Ja chyba, chyba nie, ten beżowy mi się lepiej podoba. Przymierzyłam jeszcze taki długi trencz Isosa, Esosa, S K. No dobry jest na mnie rozmiarowo. Tak się zastanawiam, czy go wziąć, czy nie. Nie mam czegoś takiego.
Fajnie się prezentuje, tak zarzucić. Pomyślę, dajcie znać, czy byście go kupili, czy nie.
Cześć, witajcie moi drodzy z tej pięknej scenerii. Jak widzicie za mną jezioro, słoneczko, piękna pogoda, a ja przychodzę do Was z ciężką torbą ubrań. E, jesteście już po wstępie, widzieliście e, wstęp z samochodu. E, byłam w Olsztynie w sklepie Łapciuszek Premium i naprawdę, jeśli chodzi o ten sklep, e, ja byłam, w jaki dzień ja byłam, sekundkę sobie przypomnę, w środę. Ja byłam tam w środę i cena za kilogram to było, oj, nie chcę skłamać, mam paragon, poczekajcie, teraz już nie pamiętam, zobaczę, czy tutaj jest, nie, tutaj nie ma ceny za kilogram, ale zapłaciłam sto sześćdziesiąt złotych, lekko ponad za tą torbę ubrań. Myślę, że spokojnie tutaj z dwa kilo jest. Mi się wydaje, że chyba po siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, coś takiego. E, jak znajdę cennik aktualny, jak to tam wygląda, to gdzieś Wam tutaj e, zrzuta zrobię i, i po prostu wstawię. Także za tą torbę ubrań zapłaciłam sto sześćdziesiąt, e, dokładnie jeden złoty i czterdzieści groszy. Chowam sobie do, do kieszeni, żeby mi tutaj nigdzie to nie poleciało. E, I jeżeli chodzi o rzeczy, mierzyłam dużo. E, macie nagrania obejrzane z przymierzalni. Na sklepie nie nagrywałam, było dosyć sporo ludzi, no nie miałam za bardzo jak, więc, więc z przymierzalni Wam ponagrywałam. W tym momencie sobie zastopujcie film, napiszcie mi w komentarzu, które z tych rzeczy, które tam mierzyłam, kupiłam i zobaczymy, czy faktycznie tak wasze typy zostały kupione. Ja tutaj mam jeszcze jedną rzecz nadprogramową, którą po prostu znalazłam wychodząc z przymierzalni, już tego nie mierzyłam, stwierdziłam, że w ciemno biorę, kupuję i trudno. No i ta rzecz tutaj ze mną jest, ja nie będę jej mierzyła, tutaj nie będę już tych rzeczy mierzyła, macie je tam przymierzone ze sklepu. Ona pojawi się w shortsie, zatem zapraszam do zostawiania łapek w górę, subskrypcji, komentarzy, za co serdecznie Wam dziękuję i piszcie, jeśli lubicie takie scenerie, także zostawiajcie serduszka, łapki w górę, a my przechodzimy do pokazywania tego, co ja tutaj mam, bo to naprawdę jest ciężkie i teraz tak, nie mam tutaj żadnego wieszaka, niestety szukałam, ale nie ma na domku nigdzie wieszaka, więc będę się starała jakoś Wam to pokazywać. Dobra, pierwsza rzecz to jest ta właśnie nadprogramowa. Ja muszę ją odwrócić, więc zaraz do Was wracam. Programowa rzecz to taka sukienka prążkowana beżowa.
E, nowa z metką, tam generalnie było dużo rzeczy nowych z metką. Missguided, e, dziesiątka, nie będę się jakoś tutaj mocno mogła zbliżać do Was. E, to jest piękny kolor, taki kremowy, beżowy, tutaj z paseczkiem, dosyć krótka. Em, jeżeli chodzi o skład, to już Wam czytam, bo nie pamiętam. Fajnie, że jest nowa. czterdzieści pięć procent to jest bawełna, pięćdziesiąt procent to poliester i pięć procent to elastan. Czyli jeśli chodzi o skład, to jest całkiem w porządku, nie będzie się tak gniotła. Ona ma tak fajnie zakończone tutaj rękawki taką, taką falbanką. Tutaj na dole też jest tak zakończone. E, jest fajna, tylko ten paseczek myślę, że po prostu założę jakiś swój, że ten tutaj, on jest taki materiałowy, on się tutaj tak marszczy, że, że nie, po prostu, ym, coś, coś sobie wymyślę innego, tak jak mówię, mierzyć jej nie będę. Shortsy oglądajcie, bo na pewno pojawi się stylizacja shortsy. A jej tutaj taka duża, konkretna rzecz. Też będzie mi ciężko Wam pokazać, ale widzieliście, widziałyście na przebitkach. To jest ASOS Design em, trzydzieści sześć, nie wiem, tam się coś zbliży, pewnie nie. To jest długi, klasyczny trench w takim kolorze beżowym, takiego zgaszonego beżu, no nie wiem jak to powiedzieć. Em, ach, jakieś tutaj mi się paproszki poprzyczepiały. Patrzę, czy to nie jest brudne, ale nie. Fajne guziki, e, na podszewce. Tutaj mankiety, e, tak fajnie, mm, z guziczkami. Tutaj jakaś metka, ale te metki to były sporo takich metek. E, nie wiem, to chyba jest ich sklepowe. E, bardzo fajna długość, ale zobaczcie, on jest nowy, ponieważ, zresztą to widać, że on jest nowy, nieużywany, bo tutaj jest na dole to jeszcze zszyte. Także no nikt z takim zszytym <laughs> myślę, że nie chodził, ma paseczek. Jeżeli chodzi o skład, to jest mieszany, ale ma bawełnę, więc to jest świetne. Już Wam czytam. Zapasowy guzik. Jeśli chodzi o skład, to jest tak, sześćdziesiąt sześć procent to poliester, trzydzieści cztery procent to bawełna, e, podszewka to sto procent poliester. Szukałam takiego płaszcza. Ostatnio gdzieś mierzyłam i zastanawiałam się, ale rękawy były dosyć krótkie. Te są idealne, on jest idealny i rozmiarowo nie jest przeskalowany, bo też takiego dużego nie chciałam, żeby mnie nie przytłoczył, więc, y, sobie go zakupiłam. No mówię, tam się Wam wyświetli akurat, y, też z nim, jak go mierzyłam. Dajcie znać, czy obstawialiście, obstawialiście, że go wezmę, czy raczej nie.
Kolejna rzecz to sweter, który mierzyłam tam na filmiku z spodenkami. Też mam na lewą stronę, zaraz go obrócimy. Primark nowy z metką S K. Mówię, tam było dosyć dużo rzeczy nowych. Jeszcze Wam o tym sklepie chwilkę opowiem, bo on, i będę teraz obracać, e, bo on jest podzielony na dwie sekcje, na wycenę i na wagę. Jeśli chodzi o wagę, no to wiadomo, z każdym dniem ta cena spada. Jeśli chodzi o wycenę, to nie mam pojęcia, ale na przykład były tam kurtki e, skórzane, e, no i ceny takie trzysta, trzysta pięćdziesiąt, nawet czterysta. Dużo, według mnie dużo, e, chociaż one niektóre były nowe z metkami i to prawdziwa skóra, więc jeśli ktoś poluje i ma blisko do Olsztyna, to zapraszam do tego sklepu, warto zajrzeć e, i, i, i coś sobie upolować. Na wycenie też dużo, dużo fajnych rzeczy, mówię, to wszystko było z wyceny. No i taki oto sweterek w pięknym beżowym kolorze z czarnymi wstawkami. On jest taki ażurkowany. Skład fatalny, akryl, głównie akryl, poliester, jeszcze przeczytam tutaj ściągacze na dole, na górze. On jest taki fajny, krótszy, ale jest tak milusi, jest tak po prostu piękny, że wiecie co, no wiem, no miałam brać składy lepsze, ale jak mi się coś podoba, mega podoba, jest to nowe, no to muszę wziąć, tak? No chora bym była. osiemdziesiąt pięć procent akryl, jedenaście procent poliester i cztery procent nylon. Nie wiem, co tutaj robi robotę, co jest takiego fajnego, ale, ale no piszcie, czy nie jest cudne? Bardzo mi się podoba. A jeśli by był... Ach, nie, ważne, że jest jaki jest, jest świetny. Dobrze, kolejna rzecz to pokażę te e, spodenki, które z nim e, mierzyłam. Wzięłam te czerwone spodenki, spódnico spodenki, bo jak widzicie tutaj ma e, taką nakładkę e, do sznurowania tutaj na kokardkę, co bardzo uroczo wygląda, a pod spodem są spodenki, więc jest wszystko fajnie, bezpiecznie. One, one chyba niecałe dziesięć złotych kosztowały, jak tak sobie na wagę wrzucałam. Ten płaszcz wyszedł drogo, on wyszedł sześćdziesiąt pięć złotych, ale czy to drogo na taki płaszcz? Nie wydaje mi się, tym bardziej, że on jest nowy. No i teraz tak, one tutaj są z tyłu rozpinane. Ja nie widziałam tutaj nigdzie metki, myślałam, że one są takie no name, no ale w domu szukam metki, bo mówię, sprawdzę skład, chociaż to poliestrem pachnie na kilometr. Patrzę i co? Shein. E, tego się nie spodziewałam. Ja raczej tej marki nie kupuję. One są rzeczy raczej, no mówię, jak się trafi, tak? Jak się trafi, to akurat jest bardzo ładne, bardzo takie eleganckie. Można je na elegancko, można je z, z t-shirtką ograć, z tym swetrem. No naprawdę szereg różnych możliwości, bardzo leciutkie, fajne. E, następna rzecz, tak, to wzięłam tą spódniczkę w taką zieloną, w kwiaty. Ona Wam na kamerze się pokazuje w takim kolorze trochę bardziej e, turkusowym, ale ona bardziej jest troszkę zielona. To jest River Island dziesiątka. Przepraszam, na pewno tego nie widzicie, wierz, wierzcie mi na słowo. Ona jest taka dłuższa, tutaj jest tak prosto, a tutaj jest jakby tak puszczona. Światło też skacze, no bo słońce raz wschodzi, raz zachodzi, ale to takie uroki pogody i uważam, że to jest fajne, nie tylko kadry z domu. Zresztą pisałyście mi, że, że lubicie różne kadry. Ja też lubię różne kadry nagrywać. Fajna, idealna dla mnie, bo to jest dziesiątka emeczka, więc świetna sprawa. Będę nosić, a teraz ja takie te dłuższe spódnice jakoś bardziej preferuję. Zobaczcie, chyba widzicie albo nie, nie wiem jak tam ten kadr <laughs> wygląda. No ta kubka jest taka, taka pokaźna, więc sto sześćdziesiąt złotych za takie rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy, tak? Trzy, cztery, pięć, pięć rzeczy. To po dwadzieścia złotych mniej więcej rzecz wyszła, no bo płaszcz sześćdziesiąt, zapłaciłam sto sześćdziesiąt złotych, płaszcz chyba sześćdziesiąt pięć nawet, więc dwadzieścia złotych za każdą z nich, za taki sweter, spodenki, spódnicę i to sztos, ostatnia rzecz, ale piszcie która, bo tam mierzyłam trochę dużo. Em, wzięłam ją, tą długą, zieloną sukienkę nową z Primarku. E, rozmiar dwanaście, więc czterdziestka. Tutaj z metką, z guziczkiem. E, długa, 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 ale taka fajna, ona tak pracuje, tak, tak tutaj ma na środku te guziczki, więc można sobie na to rozcięcie na środku zrobić tak naprawdę jakie się chce, e, z kołnierzykiem, z długim rękawkiem, z mankietami. Ją założycie i na co dzień, i nawet na jakąś imprezkę, i na jakąś, nie wiem, chrzciny, komunię. E, nawet bym się pokusiła jakiś ślub cywilny może, coś takiego delikatnie, tak oj, teraz patrzę, e, czy tutaj wszystko w porządku. No tak tutaj może jest trochę ktoś mierzył tęższy i coś tu się wypruło, ale chyba nie. Paseczek cieniutki, ale to można swój zrobić, więc to nie jest problem. Niestety, yy, jej skład to sto procent poliester, więc gdyby to była wiskoza, to ja bym po prostu była w niebo wzięta. E, materiał jest taki troszeczkę drapowany, jak tu to powiedzieć, e, więc on fajnie wygląda. To ciężko, ciężko mi naprawdę ją tutaj Wam pokazać w całej okazałości, ale no mówię, widzicie ją tam jak mierzyłam na początku. Także to była ostatnia rzecz z tego haulu. Dajcie znać, czy podobało, podobało Wam się, która rzecz Wam się najbardziej podobała, czego mi zazdrościcie, czego totalnie nie. E, dawajcie znać, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!